Zapraszam Polskie Stowarzyszenie Obrońców Życia Człowieka, pani Agata Gołda, pani Magdalena Guziak-Nowak i pan Wojciech Zięba. Bardzo proszę o przedstawienie się na początku.
Magdalena Guziak-Nowak, dzień dobry Państwu. Jestem w dwudziestym trzecim tygodniu ciąży. Nie usłyszycie Państwo płaczu mojego dziecka, ale moglibyście usłyszeć bicie jego serca. Serca, które rytmicznie pracuje od dwudziestego pierwszego dnia życia prenatalnego. Moje dziecko nie może zdać egzaminu na prawo jazdy, nie może brać udziału w dzisiejszym posiedzeniu, nie może wybierać prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, ale ma prawo do życia. Prawo do życia zagwarantowane przez polskie prawo i w jak wielkim kontraście do tego fundamentalnego prawa stoją projekty Koalicji Obywatelskiej, Lewicy i Trzeciej Drogi, by zabijać dzieci w niektórych przypadkach aż do porodu. Aż do porodu. Dlatego jako sekretarz Polskiego Stowarzyszenia Obrońców Życia Człowieka, ale nade wszystko jako kobieta, żona i matka, apeluję tutaj w polskim Sejmie przede wszystkim o poszanowanie konstytucji. Każdy z dyskutowanych projektów proponuje jawne łamanie ustawy zasadniczej, głównie artykułu trzydziestego ósmego. Ustawy te nie zyskają poparcia prezydenta Andrzeja Dudy. Mam więc prawo sądzić, że są obliczone na wywołanie kolejnych niepokojów społecznych, które w obecnej sytuacji międzynarodowej są ostatnią rzeczą, której nam potrzeba. Po drugie, apeluję do Państwa o słuchanie Polaków. Z badań C B O S u, a są to badania najbardziej wiarygodne, gdyż instytucja ta prowadzi badania postaw prokreacyjnych Polaków na przestrzeni kilkudziesięciu lat, wynika, że aborcję z przyczyn społecznych, aborcję na żądanie popiera dwadzieścia dziewięć procent Polaków. To jest mniejszość krzycząca, ale nadal mniejszość. Polacy, proszę Państwa, nie chcą aborcji na życzenie. Nie chcemy płacić za nią z naszych podatków. Polskie matki nie chcą podnosić ręki na swoje nienarodzone dzieci. Przeciwnie, żądamy, żeby traktować je z szacunkiem, jak małych pacjentów, jak małych pacjentów i nie ignorować postępu medycyny, szczególnie perinatologii, która już w łonie matki potrafi przywracać im zdrowie, także w Polsce, prowadząc terapię płodu na światowym poziomie. Każda aborcja, ale szczególnie ta eugeniczna, postulowana wprost albo pośrednio we wszystkich projektach, jest nie tylko pogwałceniem prawa do życia. To kpina z rozwoju medycyny, to dyskryminacja dziecka ze względu na wiek, ze względu na przewidywany stan jego zdrowia i to wreszcie odwrócenie porządku naturalnego, gdzie lekarz broni pacjenta, gdzie rodzic troszczy się o swoje dziecko, gdzie silniejszy broni słabszego. Właśnie dziecko. W projektach, które dyskutujemy, nie ma dziecka, jest embrion i płód, <laughs> ale to nic nie zmienia. Nawet tak wyrafinowana manipulacja jak podmienianie pojęć przez międzynarodowe agendy, pojęć kluczowych jak poczęcie, poronienie czy ciąża, nie zmienia rzeczywistości. Dziecko żyje od zapłodnienia, od zapłodnienia ma własny zestaw genów, rozwija się w sobie właściwym tempie. Na żadnym etapie rozwoju prenatalnego nie jest fragmentem ciała kobiety matki. I nigdy, nigdy nie jest tak, że jest niechciane przez wszystkich.
Mama, kobieta, ona także jest dla nas ważna, ona też jest w centrum naszego zainteresowania, bo chroniąc życie dziecka, my chronimy kobietę przed fatalnymi skutkami aborcji. To prawda, że większość kobiet tuż po zabiegu czuje ulgę. Myślą przecież, że jakiś trudny problem się rozwiązał. Ale czy wiecie, co dzieje się później? Sprzedawcy aborcji tego nie wiedzą, bo ich pseudopomoc kończy się na wręczeniu kobiecie tabletek aborcyjnych albo na zaprowadzeniu pod drzwi kliniki aborcyjnej. A potem, potem te kobiety przychodzą do nas. Potem przychodzą do nas, bo bezpieczna aborcja to mit, pusty frazes. Powikłania bezpośrednie, odległe w czasie, dysfunkcje seksualne, problemy w relacji z partnerem. Wydaje się, że to wszystko nic w porównaniu z wielkimi wyrzutami sumienia, które wiele tych kobiet ma do końca życia. Aborcja to tania miłość, pseudorozwiązanie realnych problemów. Droga mamo, jeśli rozważasz aborcję, chcę ci powiedzieć dwie rzeczy. Nikt nigdy nie będzie kochał cię tak jak to dziecko i zasługujesz na coś lepszego. Dziękuję.
Przepraszam. Dobrze, proszę.